Wiosnę kocham i ciebie, słońce i ciepły wiatr, latem błękit na niebie, kocham dziś cały świat. W tej białej wiosce.
Gmina Radzyń Podlaski leży w województwie lubelskim na skrzyżowaniu dróg numer dziewiętnaście Lublin-Białystok i sześćdziesiąt trzy Sierpce-Sławatycze. Mieszkańcy naszej gminy zajmują się przede wszystkim rolnictwem, ale są to bardzo wyjątkowi ludzie, bardzo pracowici, zdolni i chętni do prac społecznych. W naszej gminie mieszka ponad osiem tysięcy mieszkańców, którzy mieszkają w dwudziestu miejscowościach. Mamy dziewięć jednostek Ochotniczej Straży Pożarnej, z czego trzy jednostki należą do K S R G. I są to jednostki Brańca Radzyńska, Żabików i Paszki Duże. W naszej gminie mamy siedem szkół podstawowych i dwa gimnazja. Szanowni Państwo, pozwólcie, że zacytuję słowa największego z Polaków, świętego Jana Pawła drugiego. Młodzi was potrzebują, oni potrzebują wzorców. Oczekują też odpowiedzi na wiele zasadniczych pytań, jakie nurtują ich umysły i serca. A nade wszystko domagają się od was przykładu życia. Szanowni Państwo, drodzy nauczyciele, jestem przekonany, że tak Państwo stanowicie.
Państwa znane są jakieś składniki, tak? I powiedz, z czym graniczy województwo lubelskie? Od wschodu pokaż.
Dla najmłodszych uczniów przygotowaliśmy sieć przedszkoli.
Brawo, super. Następna osoba może jeszcze losować jajko.
W naszej gminie funkcjonuje Gminny Ludowy Klub Sportowy Unia Żabików, który pracuje już ponad czterdzieści lat.
Gminny Klub Ludowy Unia Żabików istnieje od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku. Prezesem jestem od siedmiu lat. Klub, klub zajmuje się piłką nożną, rozgrywki. Mamy dwie drużyny w klasie okręgowej i w klasie B. W tej chwili jest około czterdziestu piłkarzy. czterdziestu jeden dokładnie. No, największe osiągnięcie to jest, e, można powiedzieć w ten sposób, że utrzymujemy się w okręgówce. To jest duże osiągnięcie dla takiego małego takiego klubu.
Aktualnie drużyna jest w przebudowie, zajmuje czwarte miejsce, występuje w klasie okręgowej, zajmują czwarte, czwarte miejsce. Jesteśmy w połowie rundy jesiennej sezonu dwa szesnaście dwa siedemnaście. Drużyna jest w przebudowie, ona się buduje od początku i, i mam nadzieję, że w przyszłości powalczymy o, o prymat w tej, w tej klasie rozgrywkowej i o zaszczytne miejsce, które daje awans do czwartej ligi, ale to jest, to jest plan na przyszłość. Jeszcze nie w tym sezonie, ale, ale być może w przyszłym postaramy się sprawić niespodziankę w tej klasie rozgrywkowej. No tu mamy boisko na tą chwilę jedno. Plany są przebudowy tego boiska na, na nową murawę, boisko treningowe.
W gminie Radzyń Podlaski funkcjonuje wiele różnych stowarzyszeń. Między innymi jest to koło regionalne w Białej. To koło regionalne zajmuje się nie tylko historią, ale też aktywnie uczestniczy w życiu gminy. Tam państwo stworzyli izbę regionalną, którą się opiekują.
Izba Regionalna mieści się w budynku, który powstał na potrzeby szkoły. W tym budynku pomysłodawcy postanowili zgromadzić dużo różnych eksponatów. Powstała Izba Regionalna. Była zakładana przez państwa Rybaków, Janinę i Feliksa, przez ówczesnego sołtysa Stanisława Adamowicza oraz przez państwa Wiatrów. Obecnie Izbą Regionalną opiekuje się Koło Regionalne w Białej. Koło regionalne powstało z potrzeby chwili, potrzeby serca, żeby coś pozostawić po sobie jakiś ślad. Motywacją do działania były inicjatywy lokalne, które pan wójt Wiesław Mazurek i Rada Gminy ogłosili. Nasze działania wtedy polegały na tym, zebrać fotografie, które Nasi mieszkańcy jeszcze posiadają, żeby ocalić je od zapomnienia, żeby też ocalić od zapomnienia naszych mieszkańców. Przygotowaliśmy też takie spotkanie z kulturą i tradycją wsi Biała. I tych spotkań z kulturą i tradycją wsi Biała do chwili obecnej mieliśmy osiem.
Mamy bardzo bogatą działalność. Zaangażowaliśmy mnóstwo osób, nie tylko te osoby, które należą do koła regionalnego, ale prowadzimy działalność otwartą. Chętnie spotykamy się z mieszkańcami z całej Białej, szczególnie z tymi seniorami, najstarszymi, od których pozyskujemy wiadomości na temat historii Białej, naszej królewskiej wsi Biała, która już w tej chwili liczy sześć wieków. Przybliżamy tradycje, kultywujemy zwyczaje, obyczaje i ludowe. Współpracujemy również z dziećmi i młodzieżą z okolicznych szkół. My kochamy to, co robimy, ponieważ interesuje nas i historia, i tradycja, i wracamy do smaków dzieciństwa. Nasza tradycyjna kuchnia regionalna nas interesuje.
Z potrzeby chwili powstał zespół wokalny. Tu była konieczność wystąpienia na dożynkach. Zaczęły się nasze śpiewania. No, śpiewamy tematykę dożynkową, religijną, ludową. Mamy spotkania ludowego śpiewania jesiennego. No, mamy śpiewanie również kolędnicze, wielkopostne.
Pomagam naszym paniom w kulinariach, bo mam troszeczkę taką smykałkę do tego i, no i lubię, i lubię to robić i to, co lubię, to jestem z tego zadowolony, no jak trzeba i to zaśpiewam też.
Sołectwo Branica Radzyńska Kolonia położone jest wśród wiśniowych sadów i jabłoniowych. Liczy czterysta pięćdziesiąt jeden mieszkańców. W naszej miejscowości działają dwie organizacje pożytku publicznego: Ochotnicza Straż Pożarna, Stowarzyszenie Ziemi Branickiej oraz grupa nieformalna Przyjaciele z Sąsiedztwa. Dla potrzeb wyżej wymienionych organizacji wybudowano remizę, garaże oraz świetlicę. Mamy dużą działkę, na której zamontowano plac zabaw dla najmłodszych. Utworzono boisko do gry w piłkę nożną. Ochotnicza Straż Pożarna w naszej miejscowości jest najstarszą jednostką w gminie Radzyń Podlaski. W dwa tysiące siedemnastym roku będzie obchodzić okrągłą rocznicę stulecie powstania. Stowarzyszenie Ziemi Branickiej organizuje Święto Owoców i Warzyw Czerwone Jabłuszko. Ochotnicza Straż Pożarna organizuje swoje jubileusze. A grupa nieformalna Przyjaciele z Sąsiedztwa zorganizowała rodzinny turniej piłki nożnej pod tytułem Branica z piłką nożną za pan brat. Nasi mieszkańcy są przyjaźni, organizują różne uroczystości, pomagają w tych uroczystościach. Chciałabym zachęcić mieszkańców naszej gminy do odwiedzania naszej miejscowości, nie tylko na różne uroczystości czy nasze święta.
Na terenie wsi Branica Radzyńska Kolonia działa Stowarzyszenie Ziemi Branickiej. Za główne jego cele stawiamy inicjatywę integrację mieszkańców wsi oraz promowanie lokalnego środowiska.
Dbamy o to, by pomnożyć i rozwinąć nasz dorobek kulturowy. Czynimy wszystko, aby nie zapomniały o nim przyszłe pokolenia. Kolejnym naszym celem jest wspieranie inicjatyw obywatelskich. Staramy się również zorganizować i urozmaicić czas wolny naszym dzieciom, młodzieży i dorosłym. Jesienią dwa tysiące jedenastego roku zorganizowaliśmy Branickie Święto Owoców i Warzyw Czerwone Jabłuszko. Wpisało się ono na stałe w kalendarz naszych imprez i od tej pory odbywa się cyklicznie co dwa lata. Odbył się piknik z pasją. Główną jego atrakcją była sztuka teatralna Czerwony kapturek szuka księcia, którą dzieciom zaprezentowali rodzice. W dwa tysiące dwunastym roku od ósmego do dziesiątego listopada odbywały się warsztaty kulinarne pod tytułem Branickie Smaki. Właśnie teraz od dwudziestego szóstego do dwudziestego ósmego października tego roku ma odbyć się druga edycja tychże warsztatów kulinarnych. Wszystkie te przedsięwzięcia organizowane są w ramach inicjatywy lokalnej bądź upowszechniania kultury i dziedzictwa narodowego.
Mówi gruszka do jabłuszka. Co z nami będzie, dalej nie wiemy. Lecz my, my wiemy, to nasza Branica, sadów, pól, stolica. Gdy jest temat, jest poezja. Gdy jest zabawa, jest śpiew, radość. Gdy są młodzi sołtysowie, wieś ożywa, nie śpi. I za to wszystkim dziękujemy, popieramy naszą wieś, zapraszamy. Bądźcie z nami zawsze, tu, teraz i wszędzie.
W Białej również od dwa tysiące ósmego roku działa Stowarzyszenie Białe Róże. Może kogoś tam zdziwi nazwa, dlaczego Białe Róże. No róże, bo po prostu to, to stowarzyszenie zostało stworzone przez same kobiety. Że róż, róża to najpiękniejszy kwiat, no to róże. A białe, no bo z białej. Oczywiście w tej chwili mamy w stowarzyszeniu kilku tulipanów, którzy nam e, skutecznie pomagają. Działamy w, w różnym charakterze. Zaczęliśmy w ogóle od e, zorganizowania festynu na ludową nutę. Był to pierwszy festyn w historii gminy Radzyń Podlaski. Zorganizowaliśmy półkolonie letnie w okresie żniw. Mieliśmy bardzo dużo dzieciaków. Co roku organizujemy jarmark wielkanocny. Mamy bardzo dużo materiału, bardzo dużo filmów zrobionych z naszej działalności. Założyliśmy Stronę internetową. To wszystko jest dokumentowane. Oczywiście współpracujemy z innymi portalami. Staramy się tutaj też robić coś dla miejscowych kobiet, z racji tego, że to nasze stowarzyszenie jest takie typowo kobiece. Organizujemy Mikołaj u każdego dziecka w Białej. Kilka zaprzęgów konnych jeździ po całej wsi. Bezpośrednio Mikołaje przychodzą do domu i odwiedzają dzieci i wręczają paczki. To jest dla dziecka niesamowite przeżycie, bo widzi na żywo tego właśnie świętego Mikołaja.
Mam honor i zaszczyt czternasty rok już sprawować funkcję sołtysa wsi Bedno. Wsi o bogatej historii i tradycji. Nasza wieś jest jedną z najstarszych miejscowości tej gminy. Nasza miejscowość została założona czternastego lutego tysiąc czterysta dwudziestego czwartego roku. Obecnie Bedno liczy niewiele ponad trzystu mieszkańców. Chlubą naszej miejscowości jest Ochotnicza Straż Pożarna, która w tym roku skończyła dziewięćdziesiąt dwa lata. Chlubą naszej miejscowości jest krzyż papieski, który został wykonany ze społecznych zbiórek przez mieszkańców wsi w czynie społecznym.
Na terenie Żabikowa działa prężnie Straż Pożarna pod przewodnictwem prezesa Sebastiana Frączka. Działają też nieformalne grupy lokalne, które to organizują inicjatywy lokalne. Jak również mamy też w naszej miejscowości wyremontowaną remizę, która <clears throat> teraz nazywa się Centrum Młodzieżowe. Znajduje się tam siłownia, znajdują się pomieszczenia gospodarcze, jak i kuchnia i sala do zabawy, w której mieszkańcy mogą spotykać się, organizować swoje imprezy.
Organizując Gminny Dzień Strażaka, wychodzimy naprzeciw Stowarzyszenia Ochotniczej Straży Pożarnej. Wspólnie też organizujemy Gminny Dzień Kobiet. Organizujemy Gminny Dzień Dziecka. W tym miejscu chciałbym bardzo serdecznie podziękować Państwu Agnieszce Romanowi Borysiukom, ponieważ na ich posesji, w ich stadninie koni mamy taką możliwość corocznie organizować taką uroczystość. Wigilia Gminna. Uroczystość, na którą od kilku lat przyjeżdża sam ksiądz biskup Piotr Sawczuk, organizowana wspólnie z mieszkańcami dla wszystkich osób chętnych. W roku dwa tysiące piętnastym udało nam się pozyskać insygnia naszej gminy. Hasło, które istnieje na naszym sztandarze, Ubi Concordia, Ibi Victoria, gdzie zgoda, tam zwycięstwo, ciągle jest hasłem aktualnym. W gminie Radzyń Podlaski bardzo prężnie działa Gminna Biblioteka Publiczna. Bardzo serdecznie dziękuję, gratuluję pani dyrektor Jolancie Palica za rozwój tej biblioteki. Siedziba jest w Białej, ale biblioteka posiada kilka filii. Pani dyrektor bardzo aktywnie współpracuje z mieszkańcami.
jak również organizuje różne wystawy. I tam akurat ma przygotowanych wiele różnych zdjęć zabytkowych, takich z wcześniejszych lat, kiedy dzieci przychodząc informują swoich rodziców, a rodzice przychodzą, rozpoznają siebie albo swoich rodziców na tych zdjęciach. W ten sposób budujemy pewną naszą historię, zatrzymujemy czas i sięgamy do tych wcześniejszych dat, nawiązując do naszych przodków. W gminie Radzyń Podlaski znajduje się szereg interesujących miejsc i zabytków. Najstarszy pałac na Podlasiu, zbudowany w szesnastym wieku, położony we wsi Żabików. Zespół pałacowo-parkowy w Branicy Radzyńskiej z około tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku i pałac z około tysiąc osiemset czterdziestego trzeciego roku w Białce. Na szczególną uwagę zasługuje krzyż z Zabiela. Jest to krzyż, wyrzeźbiona postać Pana Jezusa. Gmina Radzyń Podlaski jest bardzo bogatą gminą, a bogatą jest ze względu na swoich mieszkańców. Największą wartością naszej gminy są nasi mieszkańcy, którzy bardzo aktywnie uczestniczą w życiu gminy. Bardzo się cieszę i jestem wdzięczny Państwu za to, że przyjmują inicjatywę, że dobrze nam się ze sobą współpracuje. To, co udało nam się wspólnie zbudować, to, co jest najcenniejsze, to jest wspólnota, więzi między nami wszystkimi.